W dzisiejszym odcinku razem z Natalią po raz kolejny będziemy psuli sobie formę na wakacje.
Hej!
Wszystko dlatego, że jak już pewnie widzicie po tytule, pierwsza osoba, która zje cały słoik X X L wypełniony Cheetosami, po prostu wygrywa. Za chwilę razem z Natalią zabierzemy was do sklepu i spróbujemy kupić wszystkie Cheetosy, jakie są tylko dostępne w naszym kraju. Plus podjedziemy do paczkomatu po Cheetosy z zagranicy, których no stacjonarnie w naszym kraju kupić się nie da, ale które udało nam się znaleźć na różnych stronach internetowych. Następnie z tymi wszystkimi paczkami wrócimy do domu, spróbujemy zmieścić je do słoików X X L, no i będziemy próbowali je no jak najszybciej zjeść. Ale zanim do tego przejdziemy i zanim w sumie pokażę wam jeszcze koło fortuny, bo zapomniałem to zrobić, którym jak zwykle na zmianę będziemy kręcili co dwadzieścia minut i no które będzie mogło nam albo pomóc, albo przeszkodzić, to strzelcie koniecznie łapkę w górę pod tym filmem, jeśli taki pomysł na film wam się podoba, bo jeśli zostawicie tutaj dwadzieścia pięć tysięcy lajków, od razu nagrywamy dla was kolejny odcinek ze słoikiem X X L. I tak, ja wiem, że w tym odcinku mieliśmy jeść lody, ale spokojnie, słoik X X L z lodami zrobimy sobie jako kolejny, więc jeśli nie chcecie tego przegapić, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, tyle tylko, że tam na dole pod ekranem obok mojego awatara. No dobra, jak widzicie, mamy dziesiątą trzydzieści trzy i z racji tego, że czekamy jeszcze na jedną paczkę, która jest już wydana do doręczenia i no kurier musi ją po prostu umieścić w paczkomacie, to razem z Natalią musimy odłożyć nasze smartfony na stole, dlatego że mamy do zrobienia mały challenge od sponsora dzisiejszego filmu, jakim jest Rise of Kingdoms. Rise of Kingdoms jest to darmowa, strategiczna gra mobilna, w której możecie pokierować historią jednej z trzynastu cywilizacji dostępnych w grze. Do wyboru macie na przykład cywilizację rzymską, niemiecką, brytyjską, francuską, wikingów albo nową cywilizację egipską, która właśnie pojawiła się w grze. Właśnie z tej okazji Rise of Kingdoms rzuciło nam wyzwanie, w którym razem z Natalią w ciągu miesiąca no musimy jak najbardziej rozwinąć naszą cywilizację, bo osoba, której lepiej uda się to zrobić, otrzyma od Rise of Kingdoms dodatkowe tysiąc złotych. Jest tylko mały haczyk, Natalia.
Tak, wiem, nie możemy mieć dwóch tych samych cywilizacji, tak?
Dokładnie. Z racji tego, że ta nowa egipska cywilizacja jest mega mocna i oboje ją chcemy, to te oto chrupki zdecydują o tym, kto z nas będzie mógł ją wybrać, dlatego że pierwsza osoba, która zje całą paczkę, będzie mogła podnieść swój telefon, wybrać szybko cywilizację egipską, a przeciwnik będzie musiał wybrać jakąkolwiek inną. Wszystko jasne, Natalia?
Jasne.
No to lecimy. Czas, start, poszło, widzowie, szybko! Pisz, widzowie, nie wzięliśmy sobie picia! Ostatnie dwa, poszło, dobra, biorę telefon, szybko odpalam Rise of Kingdoms. Eee, cyk. Dobra, i wybieram cywilizację egipską, tak jest. Natalia, życzę powodzenia. W Rise of Kingdoms każda cywilizacja, w tym także egipska, którą przed chwilą udało mi się wygrać, ma swoich dowódców, opartych zresztą na prawdziwych, historycznych postaciach, swój unikatowy styl budowli, swoje własne jednostki specjalne oraz bonusy. I właśnie wraz z nową cywilizacją egipską pojawili się dwaj nowi dowódcy, czyli Totmes trzeci oraz Imhotep, nowy styl charakterystyczny dla starożytnego Egiptu, czyli no świątynie i piramidy, oraz specjalna premia tej cywilizacji dla ataków łuczników, ataków rajdowych, idealnych do walki grupowej oraz badań i rozbudowy.
Po wybraniu swojej cywilizacji wkraczacie do jednego wielkiego świata wspólnego dla wszystkich graczy. Tam rozbudowujecie swoje miasteczko, zdobywacie surowce, trenujecie swoje oddziały i dołączacie do sojuszu, w którym razem z innymi graczami walczycie o surowce w bitwach w czasie rzeczywistym. No i dzięki temu stajecie się coraz silniejsi. Znalezienie kumpli do grania nie powinno być trudne, dlatego że Rise of Kingdoms zostało pobrane już ponad sto milionów razy. Graczy jest sporo, ale brakuje tam najważniejszej osoby, czyli ciebie. Możesz dołączyć do gry i wesprzeć mój kanał, pobierając Rise of Kingdoms z linku podanego w opisie albo skanując kod Q R, który teraz widzicie na ekranie. A jak już to zrobicie, to w grze kliknijcie w awatar w lewym górnym rogu, następnie wejdźcie w ustawienia, tam kliknijcie przycisk uzyskaj i wpiszcie kod, który teraz widzicie na ekranie. Dzięki temu otrzymacie w prezencie dwieście klejnotów, dwa srebrne klucze oraz jeden złoty, więc koniecznie korzystajcie, a my z Natalią się zbieramy i jedziemy po cheetosy. No ale słuchajcie, na początek pojechaliśmy pod InPost, dlatego że tutaj mamy do odebrania trzy paczki. Niestety czwarta nie doszła, ale no trudno, poradzimy sobie bez niej. Tak to wygląda, powiem wam, że ta jedna paczka, <laughs> o tej mówię, jest lekko podejrzana, ale to nic, powinno być tam łącznie sześć paczek cheetosów, a jakie dokładnie pokażemy wam w domu. I niestety wydaje mi się, że te, na które najbardziej czekałem, niestety nie dały rady dojść, ale to sprawdzimy w domu, bo, bo póki co jedziemy do sklepu.
No dobra, jesteśmy już w sklepie, jesteśmy koło Cheetosów i Karol, tutaj są orzechowe. Ja nigdy nie jadłam takich.
O, dawaj! Ty, ja też nie kojarzę orzechowych, dobra, to dwie paczki oczywiście, standardowo. Poza tym, Natalia, keczupowe bierzemy też, koniecznie.
Duże czy małe?
Yy, ty, no te duże są ogromne, nie wiem, czy nam się zmieszczą do słoika, ale dobra, weźmy, we, jedne, jedne weźmy.
Ja nie wiem, czy one do słoika, no właśnie, nie. To ja bym chyba wzięła więcej smaków różnych.
Tak? No dobra, to weźmy mniejsze, ale więcej smaków, to w sumie ma sens. Pizzowe jedliśmy przed chwilą w tym challenge'u, więc już się odpuścimy. Co tu jeszcze jest? Serowe. O, Natalia, te serowe zwykłe.
Te śmierdziele.
Ta, największe śmierdziele, ale one są mega. A, i te spirale na dole, Natalia, one też są serowe, tylko jeszcze bardziej śmierdzące chyba, nie? Kurde, widzowie, jest jeszcze sporo innych smaków Cheetosów, ale niestety akurat nie w tym sklepie, więc spróbuję pojechać jeszcze do kilku innych sklepów, kupimy te smaki, które wiem, że są w Polsce i w domu pokażemy wam, co mamy. No dobra, wróciliśmy do domu i widzowie, przesadziliśmy. Tak oto wyglądają wszystkie Cheetosy, które udało nam się kupić i paczek może nie ma jakoś mega dużo, ale spójrzcie, jakie one są olbrzymie. Porównajcie sobie na przykład te paczki ze słoikiem.
Karol, z tym to nawet ja sobie nie poradzę.
No jak, Natalia, musimy to jakoś upchać.
Nie ma opcji, co najmniej dwie paczki muszą iść out.
Myślisz?
No.
Kurde widzowie, no generalnie tak, mamy tutaj Cheetosy o smaku stekowym, jakiejś z zagranicy. Tutaj mamy Cheetos Nibit, czyli takie jak widzicie, no małe pałeczki. Dalej mamy smak sweet chili, keczupowe, serowe, y, tutaj solone i nawet szczerze mówiąc nie wiedziałem, że można je dostać, a bez problemu są do kupienia w Polsce. Dalej mamy Cheetos Puffs, jak widzicie, słuchajcie, są zrobione z prawdziwego białego sera cheddar. I Natalia to koniecznie musi się zmieścić, bo ta paczka jedna kosztowała trzydzieści osiem złotych, więc no musimy ją wykorzystać. Dalej jak widzicie mamy Cheetosy o smaku hamburgera, tutaj mamy Cheetosy fromage, też ich nigdy nie jadłem. Tutaj mamy jakieś w miarę nowe orzechowe i te serowe spirale. Generalnie widzowie, musimy zrobić ten sam patent, który robiliśmy w słoiku Lay'sów. W ogóle tamten odcinek zrobił chyba czterysta tysięcy wyświetleń, za co mega dzięki, ale w tamtym odcinku też przebijaliśmy właśnie paczki, żeby wypuścić powietrze i sporo to pomogło, bo no wtedy wiecie, łatwiej będzie upchać paczki do słoika, chociaż jak tak patrzę, to widzowie, jak się zmieści połowa, to będzie dobrze.
Niestety tutaj daje to niewiele, zobacz, to są przebite, a to są nieprzebite.
Jak to są przebite? Weź wypuść jeszcze.
Są przebite, no nie da się już.
Ich jest tam aż tyle?
Tak, ich jest tyle.
Nie, no widzowie, to my tego nie zmieścimy, no, no dobra, Natalia, będziemy próbowali. Zawsze będzie troszkę łatwiej, nie? Więc yy, no przecinamy, a to czego wiecie, no nie damy rady zmieścić, to no nie wiem, zjemy kiedy indziej. No dobra, powietrze wypuszczone, jak widzicie, jest troszkę lepiej, jest delikatna różnica i Natalia, te, które...
Z tych w ogóle nie da się wypuścić powietrza, one są całe.
No... Co jest? One są aż dotąd?
Tak.
Ja pierdzielę, widzowie, pierwszy raz widzę takie chipsy, nie? Już wiem, czemu kosztowały trzydzieści osiem złotych. Ale dobra, Natalia, na pewno musimy zmieścić tak, te, te, te serowe, te solone i fromage. A...
I te sweet chili, jestem ciekawa.
No tak, i jeszcze te, te, te i wszystkie. Widzowie, czy wy to widzicie, Natalia? Czy to, <laughs> to naprawdę tak ma wyglądać?
A masz jakiś inny pomysł?
Kurde, no nie wiem, no nie bardzo. To jest seria, widzowie, słoik X X L, więc teoretycznie moglibyśmy, wiecie, dobierać, ale no nie o to chodzi, nie? Chodzi o to, żeby to się mieściło do słoika i no cheetosy są troszeczkę chyba za duże jak na tą serię. Teoretycznie moglibyśmy wysypać chrupki z paczek do słoika, ale nie chcemy tego robić, dlatego że, no wiecie, jak będziemy nagrywali, będziemy tam grzebali w tym słoiku i w ogóle, to to, czego nie zjemy, się zmarnuje, no bo potem, nie wiem, na przykład jak ktoś do nas przyjdzie, no to wiecie, głupio dać mu chipsy, które już dotykaliśmy, nie? Zrobimy tak, że no zostawimy ten słoik taki, jaki jest, ale na kole fortuny dodamy jeszcze jedną opcję o nazwie dobierz jedną paczkę i jeśli ktoś z nas to wylosuje, to dodatkowo będzie musiał wybrać paczkę, którą będzie musiał do słoika dołożyć. Dobra widzowie, udało się zbudować wieżę, Natalia.
Ale nie wiem, czy widzieliście, ale tych cheetosów nie da się upychać, a je wpycham tam na siłę, a one się blokują. Najgorszy słoik do ułożenia, naprawdę, najgorszy.
Chyba tak, no e, tutaj też widzę, mamy jedną ofiarę chrupkową, ale no, na pół?
Na pół. A dawno nie jadłem tych spiralsów.
E, no, zjadłem, ale no trudno, ten jeden chrupek ktoś będzie miał łatwiej. Ty możesz nadal wziąć ten słoik. Dobra widzowie, mamy nasze słoiki gotowe. To, to wygląda tragicznie, ale no trudno, jest jak jest. Odpalamy dwadzieścia minut i zaczynamy.
Ja w ogóle w dzisiejszym odcinku zacznę sobie od tych spiralsów, bo kiedyś jak byłam mniejsza, to często je jadłam, a teraz to już dawno, dawno temu ich nie jadłam.
Ej. To prawda, to są te najbardziej śmierdzące. Ja generalnie jestem mega ciekawy tych y, serowych, w sensie tych z prawdziwego sera, bo to jest white cheddar, one są najdroższe. Posmakować? Ja dobra, w sumie posmakuję, a co? Dla mnie to jest niesamowite, widzowie, że patrzcie, tutaj jest tylko tyle powietrza, o, tyle. Rozumiecie to?
Ja nigdy nie widziałam takich chipsów, nie?
Reszta?
Serio.
Ja nie wiem, myślałem, że tak się nie robi, ale no cena tutaj mówi sama za siebie. Uwaga, sprawdźmy, jak pachną i smakują.
No w sumie też cheddar jest drogi, nie?
No cheddar to jest chyba taki jeden z droższych serów, nie? Śmierdzą <laughs> serem.
Ej, są mega jasne. Te serowe normalne są takie żółte, a te są normalnie białe takie.
Ale dobre. Są białe i są delikatniejsze w smaku. Faktycznie cheddar przypominają, bo ostatnio jedliśmy na obiad, nie? E, danie z cheddarem.
Mhm. Ja myślę, Karol, że to jest idealna paczka dla ciebie, skoro tak ci smakują.
E, nie, jest bardzo dobre, ale widzowie, nie jem tego. Mam nadzieję, że trafię na kole, żeby się tego pozbyć, bo No w innym wypadku będzie ciężko, bo właśnie Natalia, ile to ma kalorii? tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt pięć, jest to najbardziej kaloryczna paczka z całego słoika, więc no nie, nie, nie będę jej teraz jadł, zjem sobie może sweet chili, o, bo w sumie chyba nigdy ich nie jadłem. No ale słuchajcie, mniej więcej połowa paczki za mną, ale powiem wam, że trudno się je je, bo są mega twarde, dlatego że ten smak jest z serii Crunchos i to nie są takie miękkie chrupki jak zawsze, tylko to są takie, jak widzicie, bardziej, o, maczugi, nie? Jak jedliście maczugi, to konsystencja tutaj jest bardzo podobna, no, no i przez to trochę ciężej się je.
No właśnie w Cheetosach ciekawe jest to, że każdy z nich ma inną strukturę. Te na przykład są mega puszyste.
Tak, one są takie piankowate aż, nie?
Tak, te są mega twarde, a te pizzowe, bo w ogóle chciałabym przypomnieć, że my już jedną paczkę dzisiaj zjedliśmy.
<laughs> No tak, jakiś czas temu, co prawda, ale była.
Pizzowe były takie średnio twarde, ale takie, no takie chrupiące i każde są inne, nie?
No właśnie, to, to jest ciekawe, nie? Cheetosy są pod tym względem mega ciekawe, no bo właśnie, każda paczka to będzie coś zupełnie innego, nie? Słuchajcie, widzowie, do losowania zostało niecałe osiem minut, a Natalia, uwaga, kończy. Natalia jeszcze trochę tam jest, to jeszcze nie, nie, nie możemy uznać za zakończone.
Kurde, Karol, ile my dzisiaj wody wypijemy, to już szok.
Ale to właśnie ty pijesz jakoś dużo, ja aż tyle nie wypiłem, to nie wiem, twoje są może jakieś bardziej...
Bo twoje są twarde i się nie wklejają w zęby.
A, twoje są takie suche i chce się pić. Ej, dobrze w sumie, zapchasz się wodą, będziesz miała trudniej potem, żeby jeść kolejne paczki. Dobra, Natalia, zaliczone. Myślę, że możemy uznać to no, jak najbardziej za zjedzoną paczkę. Mi jeszcze trochę zostało, więc...
Pierwsza za mną. Jestem szybsza niż ty.
No właśnie. No właśnie, dobra, i, idę cię gonić. Mm, dobra, widzowie, kończę. Rozerwałem paczkę, żeby wygodniej było mi jeść i w końcu udało się zmęczyć, więc pierwsza paczka zaliczona. W takim razie mogę sobie ją odznaczyć i jak widzicie, ta paczka miała czterysta siedemdziesiąt jeden kilokalorii, więc no, była nawet w tej, nie no, idealnie na środku. Chciałem powiedzieć w tej gorszej połowie, ale nie, jest na środku, więc no i jak widzicie, mamy trochę mniej kalorycznych, ale też sporo bardziej.
Ja w ogóle otworzyłam sobie te słone i cały czas zastanawiałam się, co one mi przypominają. I one są podobne bardzo do wafli kukurydzianych z solą morską.
Okej, no tak.
Trochę przypominają też popcorn w ogóle.
W ogóle kształtem chyba, nie? Przypominają popcorn, jak to wygląda? A, takie kulki kukurydziane, okej.
Ale w ogóle mega łatwo się je, bo są takie jakby puste w środku.
Dobra, widzowie, uwaga! Czas minął. Pierwsze dwadzieścia minut za nami. Udało mi się jeszcze otworzyć jedne Cheetosy, te zagraniczne o smaku steka i powiem wam, że są naprawdę ciekawe. Też są twarde, kurde, są jakby też takie ala maczugi. No ale jak widzicie, niestety zbyt dużo ich nie zjadłem. Dobra, Natalia, musimy wybrać, kto pierwszy losuje i wpadłem na pomysł, że zagrałem w kamień, papier, nożyce, ale przy użyciu chrupków, bo generalnie Cheetos ma serię Pops i jak widzicie, mamy tutaj jakby no kamień, papier i nożyce właśnie zrobione z chrupków. Natalia, ten kto przegralosuje, tak?
Dobra, ale dawaj, bo ja...
No dobra, już, czekaj. Dobra, uwaga, gotowa, ja już mam tutaj, rzucamy tutaj na trzy, cztery, trzy, cztery. Kamień, ty masz nożyczki, czyli ty przegrywasz.
Nożyczki.
Losujesz pierwsza, Natalia. No, słuchajcie, w takim razie Natalia losuje i Natalia do następnego losowania możesz mieć naraz maksymalnie jednego chrupka w buzi. W takim razie odpalamy znowu czas, bo za dwadzieścia minut to ja będę kręcił.
I kurde, to jest duże utrudnienie, bo ja sobie ładuję te chrupki, gryzę i wtedy sobie je odklejam od zębów, a tak to będą się przyklejały każdy.
No, przykro mi, Natalia, dzięki temu będziesz siadał trochę wolniej, więc mam szansę cię dogonić i idę, widzowie, jeść te steki. Powiem wam, że one są takie mega mocno przyprawione. Nie do końca mi siedzą, ale no trudno.
Dobra, widzowie, uwaga! Jak widzicie, kolejna paczka zjedzona, zaliczona. A jak to u ciebie, Natalia? Jak, jak postępy? Pokaż, ile tam masz.
Wolno mega.
No, tak wolno, nie wolno, kurde, coś tam ci idzie. Myślałem, że więcej będziesz tego miała. Ale dobra, nie ma co tracić czasu, bo jak widzicie, do losowania mam jeszcze osiem minut i czterdzieści sekund i mogę sobie szybko odznaczyć te stekowe. One miały jeszcze więcej kalorii, więc elegancko, ale powiem wam, że w sumie nie było czuć, że są bardziej kaloryczne. Ty, Natalia, jak tak teraz patrzę, to to może być najszybszy słoik w historii, pod warunkiem, że no koło fortuny nam tego nie zepsuje. I właśnie, a propos koła fortuny, słuchajcie, jest na nim opcja, jakby zamień się paczką z przeciwnikiem. I ja teraz y, zjem sobie najmniejsze Cheetosy, jakie mamy, też zagraniczne. To są Cheetosy Nibit, tak to się nazywa, Nibit Sticks dokładnie. One, jak widzicie, są mega małe i w ogóle czekajcie, co to jest? Spróbuję to wysypać. O, jak widzicie, tak to wygląda. To mamy generalnie dwa kolory, żółty i taki, nie wiem, lekko czerwony. Nie wiem, czy to nie będzie ostre. Ale uwaga, sprawdźmy, jak smakują. Najpierw ten zwykły żółty, um, ciekawy, taki mega mocno serowy.
One są o smaku naturalnym i mają trochę prawdziwego sera, nie aromatów serowych, podobno.
A, okej, faktycznie, no właśnie dlatego jest może, wiecie, tak bardzo ser, ser wyczuwalny. Ogólnie takie sobie, za bardzo aż serowe, wiecie? Na szczęście w paczce nie ma ich za dużo, bo jak widzicie tylko dwadzieścia dwa gramy i ja chcę zjeść je teraz do losowania, żeby no w razie czego, jak Natalia kiedyś tam wylosuje na przykład zamień się z przeciwnikiem, to żeby, wiecie, nie dała mi tamtych największych serowych, a w zamian za to, żeby nie wzięła sobie, no właśnie tych. Dobra, słuchajcie, minutę i dziewięć sekund do losowania, ale Natalia mnie zawołała, bo...
Kończę, zostały mi dwa.
Okej, jest skończone faktycznie, tam ostatni chrupek. U mnie, widzowie, jak widzicie, też już coraz mniej i powinienem zdążyć to do losowania, ale właśnie, czekajcie.
Ostatni.
Dobra, zaliczona Natalia. Zostało czterdzieści sekund. Boże, jaki brudny telefon, muszę zaraz go <laughs> wyczyścić, bo od tych chipsów, jak widzicie, cały się wypalcował. Uwaga, widzowie! No nie, czas minął. No a ja niestety nie zdążyłem. Dobra, słuchajcie, wyczyściłem telefon, więc uwaga, możemy losować i Natalia, co będzie? Musisz czytać, bo ja nie widzę.
Zamień jedną paczkę z przeciwnikiem.
Tak! Widzowie, to jest to, o czym mówiłem!
O nie! No dobra, w takim razie odpalamy stoper.
Akurat na samym dole muszą być, no.
A czas leci, chociaż w sumie ja trzymam kamerę, więc mi też leci. Rozsypały się.
Jednego!
Okej.
Masz ochotę, nie na nie?
Nie, naprawdę, nie.
Masz, Natalia, ja wiem, że masz ochotę.
Karol, to są najbardziej wypchane chipsy na świecie.
Natalia. No właśnie, dlatego ja ci daję od serca. Naj najwięcej chipsów, ile mogę ci, ci oddaję. No, ja już sobie elegancko otworzyłem te małe chipsy, żeby zjeść je, żeby Natalia za chwilę mi czasem ich nie zamieniła, bo no tak też może być. A ty co, Natalia, jakaś chyba lekka załamka tu widzę.
Lekko się wkurzyłam, ale dobrze, że mówię, że one są niedobre, więc smacznego.
Dziękuję. Przemęczę się dwadzieścia dwa gramy, to nie, to nie jest problem. I swoją drogą, nie wiem czy wiecie, ale Cheetosy produkuje PepsiCo, czyli dokładnie ta sama marka, która Natalia produkuje co?
Lejsy.
Dokładnie.
Ej, mega dobre są te.
Dobre?
Smakują trochę jak takie maczugi, ale mają lepszy smak, bo maczugi są zbyt bardzo keczupowe, takie octowe, A te są takie słodkie, mega mi smakują.
No właśnie. Octowe, nie? No właśnie mi nie do końca podchodzą one, bo kojarzą mi się z maczugami, a ja nie przypadam za maczugami, więc dobra, ale nie, nieważne, nie zagaduj mnie, bo ty, ty jesteś sprytna.
Ej, Karol, mam dla ciebie propozycję. Wymienisz się jednym chipsem za jednego chipsa? Bo chciałabym posmakować te twoje, bo ich nie jadłam, a zaraz je zjesz i będzie po nich, więc wymieńmy się jeden za jeden.
Nie, jak chcesz spróbować, to proszę bardzo, ale bez wymieniania.
No jeden za jeden, Karol!
Nie! Dlaczego? Nie.
No ja biorę jeden, ty bierzesz jeden.
To ty bierzesz trzy, ja biorę jeden.
No dobra, to wolę wziąć jeden po prostu, bo tak to mam plus dwa.
Dobra, no to masz i próbuj.
Patrzcie, chciał mnie wrobić, żebym dwa zjadła. A ja chcę różowego, czekaj. Czekajcie, jakiś najmniejszy weźmy.
Jak smakuje, Natalia?
Niedobry.
Niedobry, no właśnie, bo żółty jest lepszy, trzymaj.
Nie chcę.
Nie no masz.
Nie.
Lepszy jest, Natalia, spróbuj.
Nie chcę.
Zjedzone. Proszę bardzo, żeby nie było. Dobra, trochę musiałem edytować moją listę. Jak widzicie, dopisałem te jedne Nibit i o, mogę sobie już dwa odznaczyć. Skreśliłem te white cheddar, bo no to jest ta paczka, którą dałem Natalii, więc ja już jej nie mam. I wychodzi na to, że zostały mi, Natalia, trzy paczki do zjedzenia. Salty, Spirals i fromage. Więc wiecie co, zacznę sobie od fromage, bo one mają najwięcej kalorii i jak je zjem, to wygraną będziemy mieli w kieszeni. Słuchajcie, przyszedłem na kanapę, bo chciałem zrobić test smaku, ale przypomniało mi się, że ja tych nie dokończyłem. One leżały tutaj na stoliku i ja już sobie odznaczyłem, Natalia, nie? A jeszcze ich nie zjadłem.
No to wcinaj je! I mi się, Karol, osobiście wydaje, że te fromaże będą mocno średnie, bo one mają taki średni zapach.
No, jak otworzyliśmy, to były średnie, ale czekaj, zaraz sprawdzimy, tylko muszę to zjeść. Widzowie, kto też zawsze robi tak na sam koniec chipsów, łapka w górę.
<laughs> Ale żebro like.
No dobra, chyba teraz zaliczone, co, Natalia?
Yy, zaliczone, jest pusto.
W takim razie uwaga, szybka próba smaku. Um...
Najgorzej, że one są największe. Nie, nie są największe, są drugie największe jakby.
No, drugie największe, szału nie ma, powiem ci, ale no do zjedzenia, nie? Takie trzy na dziesięć może nie, ale takie cztery i pół.
Dobra, widzowie, zaliczone, uwaga, puste.
No słuchajcie, Natalia zdążyła jeszcze przed losowaniem, bo czas właśnie minął. Ty, Natalia, to zostały cztery paczki, ale dobra. <laughs> Na szczęście te trzy z nich to są <laughs> największe, jakie mamy w dzisiejszym odcinku. Więc widzowie, tak prawdopodobnie wygląda moja wygrana.
No dobra, więc teraz ja losuję. Uwaga, Karol, musisz mi przeczytać, bo ja nie widzę.
Dobra, uwaga, sprawdźmy, co będzie. Nie no, nie wierzę w to koło dzisiaj.
Odłóż dwie paczki?
No nie, no widzowie, dlaczego, no?
Ja odkładam te dwie.
Ja pierdzielę, dobra, czyli czekaj, odkładasz te dwie, to było wiadome.
Ale chcę posmakować, zanim odłożę.
E, dobra, to, to próbuj, czekaj, odpalamy czas. Widzowie, czas ruszył, ja nie wierzę w ten odcinek, nie? Co tu się w ogóle dzieje? Nie, szkoda, szkoda gadać. Natalia tutaj próbuje, to co ją ominęło, Natalia, dwie całe paczki.
Ej, niedobre.
Jak niedobre, dobre. Słuchajcie, niestety zostało mi ich jeszcze, nie wiem, czy będzie widać, widać. No całkiem sporo, ale jak już zjemy, to będzie łatwiej, bo zostaną mi tylko spirale. Natalia, co ty jesz? Natalia też się fromaży, więc trzeba...
Ale one są mocno średnie.
No, średnie są. No sorry widzowie, że z pełną buzią, ale no jak chcę wygrać, to muszę, przepraszam.
Dobra, słuchajcie, muszę zrobić sobie chwilę przerwy, bo no jest ciężko. Kolejne losowanie dopiero za dziesięć minut, więc odczekam tak trzy minuty i jak zostanie siedem, to wracam do jedzenia cheetosów. Bo w sumie, jak widzicie, no tych fromażów nie ma jakoś mega dużo, trochę jeszcze zostało, ale no mam nadzieję, że do losowania zdążę. A jak tam to wyjdzie, Natalia?
One są takie dwa na dziesięć.
A, i dlatego tak średnio. Pokaż, ile, ile zjadłeś w ogóle?
Myślę, to tak ja w zęby, że już sobie wodę przyniosłam i co chwilę sobie dolewam.
Serio? Mi jakoś nie. Ja, ja po prostu popijam, bo ten smak nie do końca mi siada. No to nie, to masz dużo więcej niż ja. Dobra, czyli jest dobrze, widzowie? Chociaż ty masz jedną paczkę mniej, tak?
No mi zostały dwie.
Ta plus...
Plus jeszcze jedna.
Plus steki tylko?
Aha.
Coś tu jest zachachmęcone, Natalia. Ty chyba gdzieś schowałaś.
A.
Czy jakim cudem mam jeszcze fromaże plus te salty plus te spirale?
Za wolno jesz.
Nie wiem, czy dobrze to widać, ale tam zostały już, jak widzicie, ostatnie okruszki. Dobra, czy możemy to zaliczyć, bo jak nie, to cały dom będzie w chrupkach. Uwaga!
Zaliczamy.
Słuchajcie, idealnie wyrobiłem się przed losowaniem, bo jak widzicie zostały trzy sekundy i tym razem będę kręcił ja. No słuchajcie, w takim razie koło fortuny gotowe, losujemy i sprawdźmy, co tym razem będzie. A będzie... Tak!
Czy tam było oddaj jedną paczkę przeciwnikowi, bo był mega jasny ekran, ale...
Oddaj jedną paczkę przeciwnikowi.
Ale od razu jak się humor poprawił.
Natalia, byłaś... Byłaś... No bo byłaś o włos, ja już myślałem, że jak wiesz, jak oddałaś te dwie paczki największe, to że wygrasz.
Mieliśmy tak wyrównanie już teraz praktycznie.
Dobra, yy... Kurde, mać.
Jest, aż telefon mu wypadł. <laughs>
Kurde, kto, która ma więcej gramów? Nieważne, dobra, Natalia.
Sa- salti są większe.
No właśnie, ty mówiłaś, że salty jest łatwiejsze do jedzenia, więc oddaję ci te. Ale nie wiem, Natalia, to jest chyba rekordowy odcinek pod względem ilości oddawanych paczek, nie? Nigdy chyba tak nie było.
Właśnie mało oddajemy, bo w sumie wymienialiśmy się, tylko raz odkładaliśmy.
Dobra, nieważne, widzowie, nie ma co tracić czasu. Biorę salty i jak je zjem, to wygrywam, tak?
Tak.
No to easy, widzowie, to nawet nie musisz już się męczyć, wiesz, szczerze.
Co ty tutaj zrobiłeś za syf? Ja się boję patrzeć tam na dywan.
Nie jest źle, bez, bez przesady. Mamy robota, odkurzę potem. Steropian.
One są puste w środku.
Mm.
Mi widzowie tych fromaży olbrzymich zostało jeszcze tyle. To się wydaje, jakby było ich mało, ale no tak z jedna trzecia paczki, albo nawet trochę więcej jeszcze jest w środku.
Próbuj, na pewno się uda. <laughs>
Nie, nie próbuję. Niestety, Karol, nie mam już z tobą szans. No te salti wchodzą tak leciutko, bo one są takie lekkie.
Są lekkie, ale ja zjadłem zresztą fromaże i powiem ci, że już tak lekko nie jest. Tyle mi jeszcze zostało.
No Karol, do końca zostało dziewięć minut i pięć sekund, więc raczej zdążysz.
No raczej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Odliczamy jak Sylwestra. jedenaście, dziesięć, dziewięć.
Oj, tutaj coś wolne odliczanie.
M- muszę popić. Osiem, siedem, sześć.
To takie tempo nagle.
Uwaga, trzy ostatnie.
Takie przysypane, nie widać, weź je odkop trochę. O, teraz lepiej widać trzy ostatnie faktycznie.
A, a, hmm.
Gratulacje. Na następnych zawodach cię pokonam.
W takim razie, widzowie, sześć minut i dwadzieścia jeden sekund przed końcem. Mogę oznaczyć sobie smak fromage, bo wcześniej tego nie zrobiłem. Mogę odznaczyć sobie też em, ten smak salty.
No spiralsy i te white cheddar oddałem Natalii, więc no wszystko, co było w moim słoiku, jak widzicie, zjedzone. W takim razie na tym kończymy ten ekspresowy odcinek, nie wiem, chyba najszybszy słoik ever, czy nie?
Nie. I najdziwniejszy, naprawdę, to był najdziwniejszy słoik.
I najdziwniejszy. No czasami tak bywa, raz nagrywamy siedem godzin, raz nagrywamy tak jak dzisiaj, nie wiem, z trzy godziny, ale finalnie i tak pewnie ten film ma z dwadzieścia pięć minut.
Ale Karol, kiedy my zaczęliśmy go nagrywać, to już był ranek. Najpierw nagrywaliśmy wstęp, wcześniej jeszcze zamawialiśmy te rzeczy.
No tak, no wiadomo. To prawda, ale dobra, widzowie, na tym będziemy kończyli. Strzelcie lajka, jeśli wam się podobało, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych słoików.
A jeżeli tutaj dotrwaliście, to możecie napisać, jaki jest wasz ulubiony smak Cheetosów.
O, napiszcie moje ulubione, no moje ulubione Cheetosy to w komentarzu, wtedy będziemy wiedzieli, że byliście na końcu, a póki co trzymajcie się i nara!
Zobaczymy, kto tutaj jeszcze jest.